Z tyłem masz.
Brawo!
Brawo!
Brawo Wojtas za zgranie. Idealnie.
Ale widzicie akcję podaniami od początku do końca. Bez żadnego wypieprzania. Lewa.
Kuma, ale nie gadaj od razu, tak po co? Kuma.
Podejdź do niego!
Środek, ej! Krzysiek, patrz tu! Ej. Plecy!
Jurek, daj na mnie!
Połap teraz! Teraz połap!
Dogadać się, który.
Ej, połapcie od razu! Połapcie od razu!
Łukasz, out, out!
Spokojnie.
Chodź powoli jeden. Jednego macie.
Ej, po co to stoisz we dwóch?
Brawo, Karol.
Stój, stój!
Mhm. Kurwa. Brawo, Piórek!
Mur!
Przy piłce ustań od razu.
Mur!
Brawo.
Nie rozpraszaj go teraz, ej.
Tak, Wojtas!
Piłka, o piłkę!
Daj jeszcze Wojtak, nie masz kim.
Ach, dobre, dobre, dobre. Brawo, Wojtas, za obronę.
Uważaj, idzie! Dobra, nasz.
Chodź, Piotrek!
Lec, lec już masz.
Uważaj! Popatrz. Czas masz? Gramy! Ładuj!
Fuck!
Dawać do tyłu! Krzyżek, uważaj. Daj powalczyć, daj. Nie daj przyjąć, nie daj!
Jeden wyżej.
Nie daj! Wybij, wybij! Szybciej! Dobra, ej, gramy dalej, ty.
Gramy, panowie!
Ach, brawo! Niżej trochę.
Dobra, dobra, dawaj Felek, pracuj!
Dobra, graj, graj, Bartek.
Siedzi, siedzi, uważaj!
Nasza, nasza, nasza. Ej, graj, pokazuję, że nasza!
Ale w tamtą stronę było najpierw.
Okej, dobra.
Gramy, gramy, gramy! Panowie, łapiemy, nie stójcie tu we dwóch, Piotruś!
Dobra, gramy, nic się nie stało.
Olek, graj, spokój.
Graj mocno! Nasze jest!
Przechodź, przechodź tu.
Musisz!
Piłkę było, piłkę.
Nie, w ogóle piłki nie było.
Stawcie się, ej,
Chodź jeden ja odstawię, chodź.
Dawaj, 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 to uciek.
Nasza, nasza, nasza. Nasza.
Lepiej, lepiej. Dawaj, Felek, pracuj!
Kurwa no!
Spokój, spokój, gramy, ej, dużo czasu.
Idź Felek, głębiej, głębiej, nie stój tu blisko.
Brawo, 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 brawo! Odwróć, odwróć, odwróć od razu! Felek, lewa tam!
Ej, tu lewa, tu jeden.
Dobra, dobra, gramy w piłkę, gramy!
Jeden raz, jeden raz.
Kurde no.
Ile tego jest?
Spóźniony był no.
Do zmiany.
U niego jest drugi, jak nie trzeci.
No ale on wiecznie spóźniony to. Kurwa.
Światło.
Połapcie, połapcie od razu!
Środek, środek! Wyjdźcie wyżej! Daj wyżej! Wyżej! Pokaż się teraz!
Odcinaj mu prawą stronę.
Matysiek, walczymy!
W środku ktoś. Zostaw go tam Matysiak! Chodź do lewej, Matysiak do lewej, za piłką!
Ale już chciałem strzelać, wiesz, bo wyszedł.
Plec, plec. Dobra, ustaw.
Piłka nie wchodzi, tak!
Bliżej jest niego.
Od razu! Jest!
Ale uciekaj stamtąd.
Jeszcze więcej mieszaj!
Dawaj, niech chodzi, dawaj, Maniek, przyruch, przyruch, jakiś przyruch.
Dawaj, Matysiak! Hej! Dawaj, Matysiak, mocno!
Źle jakoś stoimy, w czterech w jednej linii stoicie.
Chodź, Alek, do niego, chodź, chodź, chodź.
Musisz.
Siadajmy też wyżej na nich. Ustaw teraz blisko!
Więcej, więcej mieszaj!
Brawo, Mati.
Felek idzie. Dobre.
Dawaj łap! Felek, chodź pomóż!
Zostań, Siusiek, zostań! Rzucaj! Chodź do siebie, chodź! Lolek!
Nie, no
Słuchaj, co ci mówi.
On pierwszy powiedział.
Dawaj tu, dawaj. Dobra, ustaw. Za późno grałem, sorry, Morena. Środek, środek, Matysiek. Dawaj, Matysiek, dawaj! Dziubaj go!
No o to chodziło.
Plec!
Dawaj, dawaj, Felek, siadaj do niego. Dawaj, dawaj, dawaj!
Dobre, dobre.
Ej, chodź Matysiak!
Panowie, trzeba siąść trochę. Dobra.
Tak.
Puść, wiatrak, puść, pójdzie. Środek.
<coughs> Bo kameruje. Ktoś musi to kamerować, ty.
Włodek nie daj strzelić.
Dobra, Mati.
Daj mu chwilę. Daj mu chwilę! Czekaj. Daj mu trochę czasu.
No nie wiem, no, czemu on się już tak napala na to długo, kurde, no patrzy się cały czas.
Poczekaj, niech on pójdzie, poczekaj.
No, to jest takie...
Dobra, Krzysiek, graj teraz. Brawo, Adam. Teraz połapcie!
Ja. Brawo. Teraz, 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 teraz. Jest Mate. Plec rośnie ci. Dobra. Chociaż tam kurde z Karolem to trzeba było grać. Przejdź na lewo jeden, Siusiek.
Jeden jeszcze na lewo, jeden.
Jest język. Baczeć tu lewa ręka, lewa ręka.
Tutaj ten.
Walczymy, dawaj, ej!
Brawo. Dawaj Wojtek, z mocą wejdź tam. Brawo Mateusz.
Tył, Adaś.
Patrzcie ty.
Bliżej, bliżej Adaś go.
Piłę.
Dawaj, dawaj, to jest dużo czasu jeszcze. Pograjcie tutaj sobie, odzyskajcie kontrolę nad piłką.
Kurwa, nie graj,
A ty kryj.
Plecy rosną, lekkie.
Długo.
Tak.
Jeszcze. Plec. Pokryj ludzi, pokryj ludzi.
Daj
Do tyłu, tak, tak, mały, mały czas. Brawo. Jest Damian ktoś? Jest Damian ktoś?
Brawo, Piórek.
Ustawcie, ustawcie.
Bliżej!
Uważaj, spokojnie, spokojnie. Leć, leć! Piło graj, szybko!
Uważaj!
Teraz nie ma komu.
No, czy. Krócej minuta jest. Brawo.
Graj, graj Wojtek, dobrze!
Brawo, Piórek. Plecy rosną. Piórka, piórka gra. Idziemy, idziemy! Oh, fuck.
Cofaj, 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 nic się nie stało! Język!
Nie! Dawaj, dawaj! Do... Aż. Dawaj do tyłu, dwóch na...
Chodź. Chodź.